Hamburg. Dzisiaj mamy piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jesteśmy w centrum Hamburga. Buduje się wszystko. Hamburg, miasto Maryi. Obchodzimy dzisiaj tysiąc czterysta sześćdziesiątą rocznicę narodzin dla nieba świętego Bonifacego, angielskiego apostoła Niemiec, jak również tysiąc sześćdziesiątą rocznicę świętego Benedykta piątego, papieża, który tutaj zmarł na wygnaniu czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Jezu, ufam Tobie. Matko Boża, patronko Hamburga, Królowo Polski, Matko Boża Wszechświata, Matko nasza, dziękujemy Ci za tą wielką łaskę życia, wiary i miłości. Miłości do wszystkich bliźnich, tak jak Ty nas ukochałaś. Tutaj mamy bardzo ważne miejsce. Ratusz. Ratusz stojący na klasztorach. Powstał po spaleniu Hamburga w tysiąc osiemset czterdziestym drugim roku. Mamy tutaj na cokole pięćdziesięciu cesarzy. Brakuje najważniejszego pięćdziesiątego cesarza, Karola siódmego, koronowanego przez brata w tysiąclecie synodu zwołanego przez świętego Bonifacego we Frankfurcie nad Menem w siedemset czterdziestym drugim roku. Jest również, to było w tysiąclecie urodzin Karola Wielkiego, który założył pierwszy kościół w Hamburgu, kościół mariacki do nawrócenia pogańskich Sasów. A tutaj w Hamburgu byli Sasowie, rodzina polskiego króla. August drugi Sas był królem Polski. Jego syn August trzeci Sas był królem Polski. Ich wnukowie, prawnukowie byli królami Francji. Miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. Na ratuszu widzimy świętego Michała Archanioła, patrona Niemiec, jak również patrona Brukseli, powstałej ósmego maja dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. W Brukseli urodzili się właśnie cesarz, arcybiskup. Wnukowie byli to wnukowie króla Jana trzeciego Sobieskiego, a synowie Teresy Kunegundy Sobieskiej, niezwykłej Polki, urodzonej na Wawelu czwartego marca, ale i koronowanej w łonie matki drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątego szóstego roku. Bóg wszystko wie, Bóg wszystko widzi. Tak objawił się dla nas, dla ludzi pierwszego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Eugenii Ravasco, siostrze zakonnej, rówieśnicy naszej siostry Łucji, jak również rówieśnicy dziadka Tuska, który urodził się w dniu urodzin siostry Łucji dwudziestego drugiego marca tysiąc dziewięćset siódmego roku. Bóg wszystko widzi, nasze dziękczynienie widzi, bo objawił się Jezus siostrze Szarytce siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, dyktując jej koronkę do Bo- Bożej Opatrzności Serca Jezusowego i skarżąc się, że nikt mu nie dziękuje na łas- za łaski. Ten cały porządek był zorganizowany, zaplanowali sobie tego dnia w Konstantynopolu, kiedy Krzysztof Kolumb, wnuk króla Władysława Jagiełły, kuzyn świętego Kazimierza, odkrył Amerykę. Było to dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku. Dlatego też rycerze Kolumba wybudowali w Waszyngtonie monstrualną bazylikę ku czci jedynego świętego, uniwersalnego świętego Mesjasza wszystkich narodów, czyli słynnego Lolka z Wadowic, który urodził się w domu Żyda Bałamuta w dniu, kiedy w Rzymie ojciec Deon miał wtedy siedemdziesiąt siedem lat, położył kamień węgielny pod kościół Serca Chrystusa Króla, a że wszystko było pod kontrolą arystokratów świata, wybrali architekta, masona Natana, który tak wybudowano i tak tą bazylikę Serca Chrystusa Króla, że materiały użyto, które niestety musiały się zniszczyć i w ogóle cała architektura była zmieniona. Nie było to projekt ojca Deona, bo odszedł do nieba w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku, ale to było ich dzieło. Dlatego w sześćdziesiątą rocznicę urodzin ich papież J P dwa odwiedził tą bazylikę, wspominając urodziny swoje związane z położeniem kamienia węgielnego w tej bazylice. Zorganizowano jego wybór. Głównym organizatorem był Wyszyński Andrzej. Andrzej Wyszyński, który potrzebował, żeby osadzić swojego kuzyna Stefana Wyszyńskiego w miejsce prymasa Polski, potrzebował dwa tysiące siedemdziesiąt siedem dni. Zakończył je Andrzej Wyszyński trzeciego maja w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Otworzono wystawę Warszawa oskarża naród niemiecki. Tego dnia tutaj w ratuszu burmistrz, y, Gauleiter Hamburga Kaufmann Karol oddał Hamburg bez przelewu krwi Anglikom. Anglicy trzeciego maja w czterdziestym piątym roku zbombardowali statki w Neustadt. Było tam osiem tysięcy więźniów. Zginęło siedem tysięcy bez przelewu krwi. Tego dnia trzeciego maja w czterdziestym piątym roku biskup Gawlina był w obozie Emsland. Było piętnaście obozów, założyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim, trzydziestym trzecim roku na terenach misyjnych w biskupstwie wnuka króla Jana trzeciego Sobieskiego, Klemensa Augusta, który urodził się w Brukseli w dniu urodzin dziadka, siedemnastego sierpnia tysiąc siedemset roku. siedemnastego sierpień. Jest to dzień, kiedy w Hamburgu Kaufmann, kolega Kaufmann, zorganizował jeden z trzydziestu trzech wizyt słynnego Mesjasza narodu niemieckiego, czyli Adolfa. siedemnastego sierpień tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty rok.
Jakie to jest niezwykłe, że wszystko łączy się właśnie z tym miastem. Z tym miastem Matki Bożej. Z miastem, gdzie, które budowało trzech Adolfów. Adolf drugi wybudował Lübeck, Adolf trzeci wybudował Nowy Hamburg, Adolf czwarty, jego brat Bruno. Tutaj w Hamburgu, w tym miejscu ufundowali klasztory Franciszkanów, Dominikanów. Przy otwarciu klasztoru Dominikanów był tu święty Jacek. Mieli łączność z wszystkimi klasztorami cystersów, bo tutaj były klasztory cystersów połączone z klasztorem w Oliwie. Klasztor w Oliwie miał pod opieką kościół świętego Michała Archanioła na Oksywie, który powstał w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku, gdzie miałam wszystkie sakramenty, bo urodziłam się siódmego lutego w pięćdziesiątym drugim roku. Można zobaczyć wydarzenia tego dnia. Dlaczego to było siedem lat po wojnie? Dlaczego aresztowano siedmiu kapłanów? Dlaczego ich torturowano? Dlaczego główny organizator zbrodni, Bruno Steckelbach, urodzony siódmego lutego w tysiąc dziewięćset drugim roku w Hamburgu na Barmbeku, tego dnia moich urodzin, miał pięćdziesiąt lat, był w Moskwie u swojego przyjaciela Andrzeja Wyszyńskiego, organizatora całej akcji likwidacji, a zaczął swoją akcję od trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku w Krakowie na ulicy Szewskiej. Był to czas, kiedy arcybiskupem, biskupem Krakowa od siedemnastego grudnia tysiąc dziewięćset jedenastego roku był Adam Sapieha, uczeń i przyjaciel polskiego papieża Piusa Dziesiątego, zapowiedzianego trzeciego maja w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku w Przemyślu przez Anioła Stróża Polski. Świadkiem tego był nasz niezwykły kapłan Bronisław Markiewicz. Miłosierdzie z pokolenia na pokolenie. Miłosierdziem dotknęło rodzinę Sobieskiego, kiedy po dziesięciu latach wygnania Teresa Kunegunda Sobieska z mężem mogła spotkać się dziesiątego kwietnia w tysiąc siedemset piętnastym roku w Monachium. Tego dnia, tego, tego w tysiąc siedemset piętnastym roku Kraków został oddany pod opiekę świętego Józefa. Cała Bawaria oddana została przez pod opiekę świętego Józefa czwartego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku, kiedy w Noe, w Blois we Francji ukazała się Matka Boska czasów ostatecznych. A potem ósmego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku przy Zamościu objawił się święty Antoni, jedno jedyne objawienie w świecie. Zamojski zwracał się Jan Zamojski, założyciel Zamościa, kiedy był w Padwie. Prosił o pomoc świętego Antoniego. Jego prawnukiem był nasz ksiądz Michał Korybut Wiśniowiecki, urodzony w Olesku, w tym samym zamku, co wcześniej urodził się jego krewny, czyli Jan trzeci Sobieski. trzydziestego pierwszego maja tysiąc sześćset czterdziestego roku. Jest to rok również, kiedy ukazała się Matka Boża przy Zamościu. Matka Boża ukazała się opętanemu. To miejsce, gdzie polska królowa, nasza królowa Marysieńka, była uzdrowiona, dlatego też tam wybudowała sanktuarium. Jedną z jej fundacji są w dziękczynieniu za zwycięstwo pod Wiedniem, w którym zwyciężył nie tylko jej mąż, ale również jej zięć, Maksymilian Emanuel Wittelsbach, potomek Jadwigi Wittelsbach, zmarły szesnastego lipca tysiąc sto siedemdziesiątego szóstego roku w Dachau. W Dachau, gdzie planowo zorganizowano przy pałacu, który należał do Sobieskiej Teresy Kunegundy, regentki Bawarii, założono w trzydziestym trzecim roku, właściwie obóz założono już rozkazem z Ingolstadt trzeciego maja tysiąc dziewięćset piętnastego roku jako fabrykę amunicji, którą potem, z której potem uczyniono obóz koncentracyjny, szczególnie wytyczony dla likwidacji kapłanów. Likwidowano ich wcześniej, już mieli numery. Tysiąc, wszystkie numery zjednoczyli kapłanów w Dachau trzynastego grudnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Było tam pięćset dwudziestu siedmiu kapłanów przywieziono z obozów koncentracyjnych. Wśród nich było kilku bardzo ważnych, którzy przeżyli ten obóz. Jednym z nich był Edmund Nowicki. Później został biskupem w Gorzowie Wielkopolskim. piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, w dniu, kiedy została cudownie uzdrowiona za przyczyną siostry Faustyny. siedemnaście lat sparaliżowana, niezwykła kobieta, której Matka Boska przekazywała tajemnice różańcowe. Była związana była w przyjaźni z moim tatą, Bernardem Janem Pawłem, wielkim apostołem Bożego Miłosierdzia, przyjacielem księdza Michała Sopoćki, który za przyczyną Faustyny uzyskał wiele łask. Pierwsze uratowanie swojego życia, kiedy został skazany na karę śmierci za uczestnictwo w A K. Było to urodziny arcybiskupa Marka Jędraszewskiego dwudziestego czwartego lipca w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku. Tego dnia na Wawelu były święcenia kapłańskie księdza Malińskiego, towarzysza Karola Wojtyły, jak również księdza Starowiejskiego, towarzysza Karola Wojtyły, który był bratankiem zamordowanego w Dachau Starowiejskiego. Wszystkie te likwidacje kapłanów były zaplanowane i planowane są do dzisiaj. Dlatego też, kiedy zorganizowano wybór Karola Wojtyły na papieża Polaka, gdy zorganizowano jego przybycie do Polski na drugiego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, Były to urodziny sto czterdzieste czwarte polskiego papieża Piusa dziesiątego, polskiego Nobla sto trzydzieste piąte, który oświetlił Amerykę, który ufundował Kościół Świętego Stanisława w Nowym Jorku, Erazma Jerzmanowskiego, niezwykłego Polaka, który zostawił również nagrodę trzech tysięcy trzysta, trzysta pięćdziesiąt sześć kilogramów w złocie dla Polaka religii katolickiej, robiącego, czyniącego dobro dla Polski. A że nagrodę dostał Zoll masą. Wnuk Zola, który był przyjacielem Hansa Franka, który z nim razem działał przeciwko narodowi polskiemu, narodowi niemieckiemu. Bo trzeba wiedzieć, że uczestniczyli w, wszyscy w programie pięćset dwadzieścia siedem. Dlatego pięćset dwudziestu siedmiu katolickich Żydów razem z Edytą Stein i chrześniaczką Ruth Kontorowicz z Hamburga zorganizowano dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku w Oświęcimiu w rocznicę koronacji Piusa dziesiątego w Rzymie w tysiąc dziewięćset trzecim roku. Tak jak była przepowiednia trzeciego maja tysiąc dziewięćset czterdziesty, o, tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci rok, tak również Matka Boża dwudziestego ósmego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, kiedy w Berlinie za podanie chleba zgilotynowano naszego dziadka Konstantego Drozdowskiego, który miał czterdzieści lat, osierocił pięcioro dzieci. Tego dnia Matka Boska objawiła się w Warszawie, prosząc, obie-, zapowiadając swoje objawienie od trzeciego maja czterdziestego trzeciego roku do piętnastego września w czterdziestym dziewiątym roku. Wiedział o tym Wyszyński, wiedział o tym cały świat, bo już przygotowali, Żoliborz już był budowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku przez Bieruta i przez Wyszyńskiego Andrzeja wedle ich projektu dla akcji Exodus czterdzieści cztery, bo było powstanie już było zaplanowane w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku.
Także nie ma prawdy, jak również nie ma prawdy o zorganizowanej likwidacji Monte Cassino. Mamy dwóch świadków, księdza Goldmana i księdza Stanisława Targosza, który urodził się w budynku, gdzie jest teraz Muzeum J P dwa. Jego brat Targosz był wyświęcony na kapłana razem z Karolem Wojtyłą. Także Karol Wojtyła doskonale wiedział. Wszystko zorganizowane przez władców świata i uczyniono osiemnastego sierpnia w dwa tysiące dwudziestym roku. Ogłoszono w Hamburgu i Dachau, że jedynym Mesjaszem narodu niemieckiego, nie, narodu polskiego jest Karol Wojtyła. Tego dnia militarnie przejęli, Izrael przejął Dachau. Matka Boża wszystko widzi. Jezu, ufam Tobie. Święty Bonifacy, święty papieżu Benedykcie piątym, święty Piusie dziesiątym. Wspomóżcie nas.